Szukaliśmy przez jakiś czas spokojnego miejsca, gdzie będzie można po prostu coś nagrać, ale o godzinie siódmej rano, siódmej trzydzieści tutejszego czasu, czyli szóstej trzydzieści w Polsce, tutaj już wszyscy żyją i po prostu wszędzie są już ludzie, wszystkie leżaki zajęte, więc nie wiemy dokładnie, co z tego będzie. A poza tym tak sobie myślę, że do nagrywania trzeba mieć jakąś taką super wenę. A tutaj włączył nam się taki chill out, takie odpoczywanie, takie po prostu nic nie robienie, że mamy ochotę schować telefony, co zresztą też często robimy, po prostu nic nie nagrywać, ale wiemy, że będzie nam potem smutno. Mieliśmy wstać dzisiaj na wschód słońca, trochę się spóźniliśmy, mam nadzieję, że uda nam się to jutro, ale jest po prostu przepięknie. Zobaczcie zresztą sami.
Mamy po prostu raj dla osób, które kitesurfing uprawiają. E, świetne miejsce. E, wybrzeże, płytka woda, e, piękny wiatr, praktycznie codziennie tutaj wieje na tyle, że spokojnie można pływać, chociaż wczoraj i jutro ma być taki bardzo, bardzo spokojny dzień i tych kiterów pewnie będzie mniej, ale generalnie naprawdę bardzo, bardzo sympatyczne miejsce. W wiosce beduińskiej podobno, <laughs> ale tak naprawdę tutaj wygospodarowali kawałek terenu, zrobili takie miejsce, gdzie można coś kupić, gdzie można coś zjeść, gdzie jest taki targ, a tutaj na samym środku jest scena. Tu pewnie jakieś tańce się odbywają wieczorami, albo jeszcze jakieś inne wycieczki, które są tutaj organizowane. My tak przyjechaliśmy dzisiaj trochę, e, że tak powiem, na własną rękę. Załatwiliśmy sobie wczoraj taki wyjazd, żebyśmy tylko mogli jechać we czwórkę, a nie całą grupą, żebyśmy mogli sobie tam troszkę sami tutaj pojeździć. E, natomiast wygląda to tak, że tutaj pewnie organizowane są jakieś takie większe spotkania. Tutaj dosyć dużo, dużo miejsc. Jest wszędzie tam jakaś muzyka, głośniki.
A tam kibelek, toaleta, <laughs> woda ciepła gdzieś tam na górze się grzeje na słoneczku. Także takie normalne warunki na środku pustyni po to, żeby tutaj przyjąć turystów, no i zarobić jeszcze parę groszy więcej. Ludzie w Izraelu mieszkali w takich namiotach na co dzień. Całkiem przyjemne warunki. Gdyby nie różnego rodzaju tutaj też robactwo i tak dalej, to naprawdę jest bardzo fajnie. No i tak tutaj można pewnie sobie wieczorkiem przyjechać na jakąś tutejszą imprezę. Sympatycznie.
Mieliśmy herbatkę z hibiskusem, więc będziemy teraz próbować. Przed chwilą mieliśmy herbatkę babciny ulipek. <laughs> Czy to będzie lepsza?
Jedna jest czerwona, druga jest z cukrem. To jest bez cukru?
Nie wiem, jeszcze nie spróbowałam, ale patent na folię aluminiową bardzo mi się <laughs> podoba. Och, fu.
I co? O! <laughs> Masakra. Me. Me. A tu jakie małe, patrzcie tam. Me. Me. Nie pogadasz z nimi tutaj w ogóle. One po egipsku, my po polsku. Dzień dobry. Siostrzyczka się rodzi tam. O. Mamy poród właśnie. Wróciliśmy już po kładach, jesteśmy tak brudni. Ja nic nie widzę przez okulary w ogóle.
Słuchajcie, pierwsze wrażenia, e, za wolno, bo pan, który prowadził ten nasz peleton, cały czas do nas mówił slowly, slowly, cały czas nam kazał jechać za sobą, więc
No i tak nieźle, bo byliśmy w czwórkę. Jakby była większa grupa, to by było jeszcze gorzej.
właśnie chciałam, właśnie chciałam to powiedzieć, że y, jak przyjedziecie, to polecamy na milion procent, ale weźcie sobie swoją grupę, jakąś taką małą trzy cztery osoby e, i po prostu jedźcie sobie sami, tak, dziesięć dolarów więcej od osoby, ale wtedy jest super, bo na przykład do tego miasta, do tej wioski Beduinów, jak się zjeżdżają wszyscy na tą samą godzinę, to z każdego hotelu o tej samej godzinie są wycieczki i tam jest po prostu tłum ludzi.
dziesięć dolarów więcej, ale bardziej się... Najczęściej po południu, nie? Bo wtedy od rana wszyscy siedzą na plaży, a potem dopiero wychodzą.
Ma to swoje plusy, bo wraca się podobno o zachodzie słońca, więc są ładne widoki, ale z drugiej strony było super, byliśmy po prostu sami swoją grupą i teraz musimy koniecznie się umyć, bo w oczach wszędzie czuję piach.
Super jest gdzieś pojechać rano. To jak wygląda twoje... Ja.
Plecak, zobacz!
Ja.
Wszędzie piach, no, kokolino. Kokolina mamagerka.
Jesteśmy u pana Aladyna, który ma dużo przyjaciół w Polsce i ma też dużo różnych polskich pieniążków. Ma tu wszystko i w ramach reklamy za darmo daje nam tutaj różne rzeczy.
Which color like? Only this is the Dharma for reklama for shop souvenir.
Musimy tutaj zrobić mu reklamę, także taki barter, wiecie, dzisiaj.
Yalla. Thank you.
Danusiu,
Danusiu.
Piękne rzeczy, zobacz.
prezent dla ciebie pan, proszę, żebyś sobie widziała.
This is the Dharma for Aladdin.
Od pana Aladyna za darmo.
Aladdin. Yalla as.
O. Patrzcie, co pan tu ma.
Flaga polska.
Sporo słów po polsku. Czyli jutro będzie futro, pojutrze po futrze i że jest taniej niż w Biedronce. Także. Morze Czerwone to jest raj dla osób, które nurkują i które robią to naprawdę też tak wyczynowo, można powiedzieć, dlatego że jest wiele takich miejsc, oczywiście gdzie rafa jest płytko, ale można też no, wybrać się na taką bardzo poważną wyprawę. Jest kilka też miejsc, gdzie są zatopione jakieś statki, wraki tych statków, więc tutaj bardzo, bardzo często widujemy właśnie takie łódki, które, które no, mogą cię zabrać właśnie na, na taki trip gdzieś po, po Morzu Czerwonym z nurkowaniem. A tutaj no to mamy takie statki z prawdziwego zdarzenia, gdzie tutaj wielo, wieloosobowe ekipy tutaj są z całym sprzętem. To musi być naprawdę bardzo fajne przeżycie dla kogoś, kto, kto też umie nurkować. Jesteśmy w Port Galib, przyjechaliśmy na wieczorne zakupy. Podobno egipska bawełna jest bardzo dobra. Targować się można, a nawet trzeba, więc zostawimy tutaj pewnie parę dolarów. Port Galib to jest miasto wybudowane całkiem niedawno, kilka, kilkanaście lat temu przez bardzo bogatego szejka. Mało tego, ten człowiek zażyczył sobie, żeby mieć dostęp do portu, więc zrobił swoją <laughs> prywatną zatokę. Amatorzy tutaj nurkowania są bardzo, bardzo zadowoleni. Wszystko pachnie świeżością, nowością, jest czysto.
Jest szósta lokalnego czasu, czyli w Polsce piąta. Wstaliśmy na wschód słońca. Podobno są tutaj piękne wschody słońca. Myślałam, że będzie zimniej, wziąłem kurtkę, ale nie jest tak źle. Martwi mnie jedynie to, że jakieś takie zamglone niebo. Nie wiem, czy faktycznie dzisiaj ten wschód słońca będzie widać. Więc idziemy na molo.
Siódmej, zobaczcie, tutaj całe rodziny na przykład wracają już z pomostu. Od samego rana, słuchajcie, byli z maskami, z płetwami na, na, na końcu tego pomostu właśnie, żeby zobaczyć Rafę w takim wschodzącym słońcu. Ona wtedy jest inaczej oświetlona od, od innej strony, pod innym kątem. Piękne, piękne rzeczy. Podobno też się dzisiaj chcemy tam wybrać po śniadanku i zobaczyć, jak to wygląda. Nasz rezydent nam podkreślał już na spotkaniu, że to są bardzo przyjemni, bardzo mili ludzie. Praktycznie w każdym języku, który tutaj przyjeżdża, to znają jakieś słowa i faktycznie tak jest. Podchodzą, pytają, skąd jesteśmy, z Polski, a no to, to jak się masz i tak dalej. Więc jedni umieją więcej, drudzy mniej, ale naprawdę wszyscy są bardzo, bardzo sympatyczni, łącznie z całą obsługą. E, oczywiście tutaj e, dolar czyni cuda, <laughs> albo euro. Oni tutaj widzę są bardzo na, na, na mm, turystów z Niemiec nastawieni, więc głównie, głównie euro, co ciekawe, bo w dolary raczej tak w Egipcie są częściej w użyciu. Nie mówię o ich dolarach, tylko o tych dolarach amerykańskich. Balkonu, żebyście wiedzieli też, jak to tutaj wygląda. Wszystkie te domki są tak pod kątem ustawione, te z tamtej strony troszkę lepiej nasłonecznione od rana. E, każdy ma dosyć, dosyć duży, spory, spory balkon. E, bardzo fajny widok. To jest druga część hotelu, nie ta główna, tylko ta druga część. Oczywiście tutaj też jest basen, tam na końcu aquapark dla, dla dzieciaków. Bardzo, bardzo przyjemne, naprawdę przyjemne miejsce. Nie są wysokie te, te domki. One są całe z betonu, więc tu jest dosyć mocno utrzymana temperatura. Jak się idzie już tak wieczorkiem, bo w grudniu jest oczywiście już chłodno po południu, wieczorem. Trzeba jakąś bluzę założyć albo dłuższe spodnie. To tak czuć, jak to ciepło bije od tych od murów nagrzanych przez cały, przez cały dzień.